Cześć Marcin, co masz dzisiaj ciekawego?
Cześć, cześć. Mazda, proszę Ciebie, jest to CX-5 z silnikiem 2 litry, 121 kW, instalacja gazowa BRC Maestro.
Aha.
Pokażmy kilka komponentów tej instalacji. Tutaj mamy reduktor, filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej jest w reduktorze. No i tutaj mamy komputer na wierzchu i wtryskiwacze mamy tu pod osłoną.
A wtryski byś pokazał widzom?
Z ważnych rzeczy warto zaznaczyć, że to auto od dzisiaj na 100 tysięcy kilometrów wygeneruje nam około 32 tysięcy oszczędności, czyli dosyć sporo, przy spalaniu około 11 litrów gazu.
Jakieś oszczędności? Sporo, sporo.
Koszt takiej instalacji na dzień dzisiejszy jest to około 7500 zł, a zwrot następuje po około 22 tysiącach kilometrów. Także zapraszam do środka, pokażę, co tam w środku słychać. A w środku jak zawsze przełącznik w widocznym miejscu na życzenie klienta, ale tu jest według mnie najlepsze miejsce, żeby montować ten oto przełącznik. Teraz co do wlewu. Tutaj mamy wlew, jest to wlew pełny, mieści się tu w standardowe miejsce, bo to w wersji dieslowskiej jest do tak zwany, do AdBlue wlew i tutaj się mieści pełny wlew, bo tu jest po prostu klapeczka, więc czemu tego nie wykorzystać?
No i zbiorniczek.
Co do zbiorniczka, mamy tutaj zbiorniczek 67 litrów, który nam idealnie uzupełni tutaj podłogę, tak?
Aha.
No bo jeżeli byśmy założyli mniejszą, to trochę by było miejsca niewykorzystane, a tak mamy wykorzystane w pełni miejsce. Więc co by warto jeszcze powiedzieć? Zasięg na tym zbiorniku jest to około 410 km, czyli bardzo dużo jak na ten samochód. Także nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić do Energy na montaż waszego samochodu.